Witam was bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak naprawić niedziałającą myszkę w GTA San Andreas i wiele innych błędów. No i bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. Pierwszą rzeczą, jaką robimy, to wchodzimy sobie w przeglądarkę i wpisujemy taką frazę jak Silent Patch. Wchodzimy sobie tutaj w link, ten pierwszy co wyskoczy. Schodzimy na dół i klikamy Download Silent Patch SA. Pobierze nam tutaj archiwum. Kolejnym plikiem, jaki musimy ściągnąć, jest ASI Loader, którego link oczywiście macie w opisie. I tutaj wchodzimy w pierwszy link, Download mod i wybieracie tą pierwszą opcję. Jeśli wam się pliczek pobrał, to wchodzicie sobie w eksploratora plików i wypakowujecie oba archiwa. Co mi się tu stało? Dobra, i wypakowujecie jeszcze drugie. I teraz odpalacie sobie wasze archiwum z grą. Rzeczą, jaką musicie zrobić, to wchodzimy w folder Silent ASI Loader i przenosimy pliki ten, ten i ten do głównego folderu z grą. Powinien wam wyskoczyć błąd, żeby zamienić pliki, zamieńcie te pliki. No i to jest cała instalacja tego pluginu. Następną rzeczą, jaką będziemy instalować, jest Silent Patch, gdzie przerzucamy te dwa pliki bez readme do głównego folderu z grą. Ja je mam, ale na potrzeby odcinka zamienię pliki. No i to jest cały fix na te wszystkie błędy, które nie powinny mieć miejsca w ogóle w grze.